Czy blondynka potrafi wymienić sobie hamulce, robiąc to pierwszy raz w życiu? Przekonajmy się. Ale słuchajcie, nie będę robiła tego sama, proszę bardzo. Tutaj są pomocnicy. Słuchajcie, żarty żartami, ale gdyby nie ci ludzie, nie miałabym podnosika i moje auto dalej by nie hamowało. A jeśli chcecie zobaczyć więcej takich furek, na przykład takiego dziadka Brytola od mojej Miaty, to zapraszam was na socjale. Kontekst jest taki, że przyszedł ten piękny dzień, kiedy zapiekł mi się zacisk i wiedziałam, że szybko z garażu już nie wyjadę. Na początku myślałam, że na zacisku się nie skończy i nabraliśmy trochę rzeczy, ale ostatecznie wystarczyło wymienić tylnię mość, odpowietrzyć cały układ, żeby Miata nabrała tej pewności. Na pierwszy raz, kiedy nie wiesz jeszcze, w jakiej kolejności to wszystko odkręcać, to jest naprawdę wyzwanie. No nie wiem jak wy, ale kiedy dopiero zaczynasz swoją przygodę z pierwszym samochodem i chcesz go robić z sercem, uczyć się go od podstaw, to wcale nie jest takie proste. Pierwszy raz miałam okazję zobaczyć wszystko od spodu, rozebrać, zrozumieć, jak to naprawdę działa i nagle zaczynasz mieć tę wyobraźnię trzy D w głowie i widzisz, co się z czym łączy. Ale satysfakcja, kiedy zrobisz to własnymi rękami, jest tego warta. Jestem ogromnie wdzięczna za ludzi wokół mnie i za to, że mogę uczyć się na własnym samochodzie. Jeśli macie okazję, spróbujcie kiedyś sami, to jest naprawdę prawdziwa zajawa. Dobra, słuchajcie, skończyliśmy. E, ponoć łapie jak należy, ja jeszcze tym autem nie jechałam. Jest jakaś różnica?